Cały festiwal rozpoczęliśmy od wernisażu, chociaż e, em, jesteśmy w teatrze i e, e, artystki i artyści Capitolu to są aktorki, aktorzy, tancerze, tancerki, instrumentaliści. Natomiast em, tutaj były to dwa wernisaże e, sztuk wizualnych, bo mm, Kasia Pietruska pokazała swoje fotografie, których bohaterami byli przede wszystkim właśnie artyści Capitolu. Natomiast Emose Uhunmwangho pokazała swoje grafiki, które w większości powstawały też na, na próbach. Taka jest idea tego, tego festiwalu, który prezentuje na sam koniec sezonu, kiedy już nie gramy przedstawień repertuarowych, zamknęliśmy repertuar. Ten festiwal prezentuje te dokonania artystyczne artystek i artystów Capitolu, które powstały poza ich działalnością etatową, repertuarową. Każdy festiwalowy dzień rozpoczynaliśmy o ósmej rano gimnastyką, rozgrzewką ruchową, zajęciami ruchowymi, a później wspólnym śpiewaniem. Każde to spotkanie prowadziła inna artystka, inny artysta Capitolu. Trochę zależało nam na tym, żeby nasi goście, nasi widzowie poczuli ten rygor, te rutyny przygotowania artystów do, do dnia pracy. No bo przecież zawsze trzeba się rozgrzać i ruchowo, i, i wokalnie. Jesteśmy w końcu w teatrze muzycznym. No a wieczorami były koncerty zakończone spotkaniami, które czasami przeciągały się długo, długo w noc. Odbył się również tradycyjnie już koncert Capitol od kuchni, który podsumowuje w ogóle nasz sezon. Spotykamy się już od kilku lat. Mam nadzieję, że Festiwal Artystek i Artystów Capitolu powtórzymy w przyszłym roku i będziemy go powtarzać przez wiele lat.
Chodź do mnie, tyle masz ważnych spraw, a ja czekam na twój gest. Chodź do mnie, cudem dziś do mnie traf, wszystko inne błahe jest.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pojawili się na naszych festiwalowych widowniach, którzy um, pojawili się na wszystkich spotkaniach z artystkami i z artystami Capitolu. Jesteśmy w tym miejscu dla Was. Bez Was y, nasze, nasza sztuka nie ma sensu, więc y, zawsze Wasza obecność jest dla nas szczególnie ważna.
Patrz, nawet czas omija nas, więc chodźmy stąd, gdzie się rozświetla noc, gdzie nowe sny nikną winy, gdzie nieważne kim ja jestem, a kim jesteś ty. Kim jesteś ty? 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 Kim jesteś ty?